Bardzo często są pasjonatami bardzo szybkich i bardzo drogich samochodów. Bardzo często w mediach mówi się o nowych pojazdach tych najpopularniejszych zawodników. Każdy chyba już słyszał o kolekcji Pierre-Emerick Aubameyanga. Pokaźną rodzinę aut ma również Cristiano Ronaldo i to właśnie na Portugalczyku chciałbym się skupić w dzisiejszym materiale. Przed Wami dzień, w którym Cristiano Ronaldo rozbił swoje Ferrari. Zapraszam do oglądania. Aby opowiedzieć tę historię, musimy się cofnąć o kilkanaście lat, do 2009 roku. Portugalczyk był wtedy jeszcze zawodnikiem angielskiego Manchesteru United. Jak w każdy dzień treningowy, Cristiano Ronaldo udał się swoim samochodem na zajęcia. 8 stycznia 2009 roku jego Ferrari uderzyło w przydrożną barierę przy prędkości około 200 mil na godzinę w tunelu niedaleko lotniska w Manchesterze. Co ciekawe, piłkarz posiadał ten samochód dopiero od 2 dni. Jak widzicie, auto zostało bardzo poważnie uszkodzone i jego dalsza podróż była niemożliwa. Sam Ronaldo nie odniósł w tym drogowym incydencie żadnych obrażeń. Według świadków piłkarz po wypadku wysiadł ze swojego zniszczonego Ferrari, po czym stanął obok wraku, przyglądając się skali zniszczeń. Relacja jednego z nich nie pozostawiła złudzeń. Cristiano miał bardzo dużo szczęścia. Dotarłem tam zaraz po wypadku i zobaczyłem, w jakim stanie jest samochód. To niesamowite, że wyszedł z niego bez zadrapania. Taką samą wersję wydarzeń przedstawił ówczesny rzecznik policji w Greater Manchester. Wygląda na to, że Ferrari zderzyło się z barierą w tunelu. Śledztwo jest kontynuowane. Na miejscu zdarzenia trwa rozmowa z kierowcą. Nie wydaje się, aby odniósł obrażenia. Po takiej stłuczce mogłoby się wydawać, że Ronaldo potrzebuje chwili czasu, aby ochłonąć. To jednak nie było w stylu Portugalczyka. CR7 tego samego dnia postanowił mimo wszystko dołączyć do swoich kolegów na zajęciach i odbyć jednostkę treningową. Potwierdził to sam klub. Dzisiaj rano Cristiano był uczestnikiem drogowego incydentu. Nie brały w nim udziału inne samochody. Nic mu nie jest i dziś rano normalnie trenuje z drużyną. Jak widać, Portugalczyka nie mógł zatrzymać nawet tak poważny drogowy wypadek. Wydaje mi się, że gdyby nawet Ronaldo odczuwał jakiś dyskomfort, to pomimo niego wziąłby udział w zajęciach. W tamtym czasie w Anglii podniosła się dyskusja na temat ubezpieczeń. Jak wiadomo, każdy kierowca może się ubezpieczyć na wypadek drogowych incydentów. W brytyjskich mediach piłkarzy określano jako klientów należących do grupy wysokiego ryzyka. Oznacza to tyle, że prawdopodobieństwo spowodowania wypadku przez kierowcę z grupy wysokiego ryzyka jest bardzo duże. Wielu ubezpieczycieli nie podejmuje się w ogóle takich spraw. Przyznał to Tony Chilcott, wtedy szef działu ubezpieczeń samochodowych w Churchill. Połączenie jego zawodu, wieku i samochodu, którym jeździł, sprawia, że stanowi on wysokie ryzyko. Wydaje się, że czasami piłkarze mogą być bardziej doświadczeni w kontrolowaniu piłki na boisku niż potężnego samochodu na drodze.